Rozpoczął się nowy rok szkolny. Będzie to pierwszy od chwili odzyskania niepodległości rok normalnych zajęć szkolnych i praktycznej realizacji plania. Na razie wobec braku odpowiedniej liczby budynków szkolnych przydziela się zakładom naukowym domy o innym przeznaczeniu. W Rudzie Pabianickiej pod Łodzią mieści się w luksusowej willi niemieckiego magnata włókienniczego Kindermana. Przy klasztorze ojców franciszkanów w Warszawie uruchomiono przedszkole i półkolonie, do których uczęszcza ponad 100 dzieci zamieszkałych w okolicach Starego Miasta. Równocześnie prowadzone są prace nad odbudową domu, w którym mieścić się będzie przedszkole w okresie zimowym. Ruch wydawniczy w Polsce odbudowuje się pod znakiem spółdzielczości. Obok Czytelnika do rzędu najbardziej ruchliwych instytucji wydawniczych należy spółdzielnia Książka, która obchodziła niedawno pierwszą rocznicę powstania. Celem spółdzielni jest działalność zmierzająca do podniesienia ogólnego poziomu wiedzy społecznej w Polsce. Spółdzielnia wydaje literaturę społeczno-polityczną oraz dzienniki i czasopisma. Wydawnictwa swoje sprzedaje Książka za pośrednictwem 25 placówek w różnych miastach Polski.
Wydobycie ropy na terenie polskiego okręgu naftowego wzrasta z tygodnia na tydzień. Uruchomiono już wszystkie niemal szyby naftowe w okolicach Krosna, Jasła i Gorlic. Prócz tego przeprowadzono nowe wiercenia, które dzięki zastosowaniu ostatnich wynalazków z dziedziny techniki wiertniczej pozwolą na znacznie wydatniejsze wykorzystanie złóż naftowych Podkarpacia. W miesiącu sierpniu polski przemysł naftowy wyprodukował 10 tysięcy ton ropy, 10 milionów metrów sześciennych gazu i 200 ton gazoliny. Polskie rafinerie naftowe całkowicie niemal pokrywają potrzeby przetwórcze rynku wewnętrznego, produkując benzynę z ropy krajowej i zagranicznej. Jak wiadomo, na podstawie umowy handlowej ze Związkiem Radzieckim otrzymujemy ropę naftową w zamian za węgiel, który po włączeniu do Polski ziem dolnośląskich stał się podstawowym artykułem naszego eksportu. Te dziewczęta wróciły niedawno z obozu koncentracyjnego w Ravensbrück. Kosztem ich zdrowia nauka niemiecka próbowała dokonać nowych odkryć w dziedzinie chirurgii. Niemieccy profesorowie, których poziom moralny w niczym nie odbiega od poziomu niemieckich kryminalistów, z zimną krwią kaleczyli i mordowali zdrowych ludzi. Tysiące takich kalek wracają teraz z niemieckich obozów koncentracyjnych do wyzwolonych krajów Europy. W warszawskim szpitalu Dzieciątka Jezus znakomity chirurg polski profesor Gruca dokonał operacji na Marii Kaźmierczuk, która na skutek zbrodni niemieckich utraciła władzę w stopach. Jest nadzieja, że chora wróci do zdrowia. Wojna skończyła się, ale nie umilkły jeszcze wolania o sprawiedliwość i karę dla hitlerowskich zbrodniarzy. Na tym cmentarzu pochowano ofiary krwawej niedzieli w Bydgoszczy.
6 lat temu, pod pretekstem odwetu za rzekome zbrodnie wobec Niemców, wymordowali okupanci 10 tysięcy Polaków w Bydgoszczy. Spośród mieszkańców tej dzielnicy nie ocalał niemal nikt. Mordowano mężczyzn, kobiety, starców i dzieci. Resztę ludności polskiej zamknięto za drutami obozów po ulicach. W szóstą rocznicę dnia ochrzczonego przez Niemców mianem Krwawej Niedzieli Bydgoszcz okryła się ciężką żałobą. U stóp katafalku, który symbolizować miał męczeńską śmierć mieszkańców Bydgoszczy, pochyliły się głowy wszystkich Polaków. Rodziny pomordowanych, przedstawiciele państwa i społeczeństwa, cały naród złożył hołd pamięci tych, których krwawa ofiara nie poszła na marne. Krwawa niedziela nie powtórzy się nigdy, ale pamięć krwawej niedzieli trwać będzie jako symbol tego, co dzieli naród polski od narodu niemieckiego. Niemcy nie powrócą już do Bydgoszczy, jak nie powrócą nigdzie, gdzie rozpościera się panowanie Rzeczypospolitej. Ziemia poniemiecka przechodzi na własność tych, co własną krwią okupili zwycięstwo w walce z Niemcami. W tych dniach we wsi Wałdowo powiatu bydgoskiego nastąpiło przekazanie pierwszych 50 gospodarstw poniemieckich żołnierzom inwalidom Wojska Polskiego. Wałdowo jest całkowicie zelektryfikowane i posiada znaczną ilość maszyn rolniczych. Do pomocy przy cięższych robotach oddano inwalidom Niemców. 10 tysięcy widzów śledziło przebieg zawodów piłki nożnej między drużyną lotników sowieckich a reprezentacją stolicy. Drużyna gości, mimo niedostatecznego treningu, zaprezentowała się bardzo korzystnie.
Mecz zakończył się zwycięstwem Warszawy.